Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do C Sharpa. Dzisiaj zajmiemy się słówkiem params. Czym jest params? Params jest bardzo użyteczną rzeczą do przesłania argumentów do funkcji, a w zasadzie metody, bo jesteśmy w programowaniu obiektowym. Jak to wygląda? No jest oczywiście słówko params, jakiś tam int, może być string, double, string, object, cokolwiek, cokolwiek, floata można dać. E, no, chyba float się tutaj nie, nie wysypie nam specjalnie, oj, oj. Tak sobie dać, nawet się nie wysypuje. Mm, cokolwiek, potem dajemy sobie właśnie taką tablicę i argumenty. I to są pewne parametry, które są opcjonalne. Można podać jeden taki parametr, dwa, trzy, cztery, pięć, oczywiście danego typu, danego typu. Mm, także gdy nie wiemy, ile argumentów chcemy przesłać do funkcji, czy jeden, czy dwadzieścia, czy sto, czy milion, wtedy jest warto użyć właśnie słówka kluczowego params. Oczywiście, gdy wiemy, że coś jednak będzie konkretnego, prawda? Czyli przykładowo, mm, mamy sobie jakieś tam, obliczamy jakiś kwadrat, kwadrat na przykład, albo prostokąt, no powiedzmy, że prostokąt, no to wiadomo, że pewniakami, pewnymi jakby y, argumentami, które muszą być, no to będzie jakiś tam bok, prawda, bok A, bok B, no i to się przemnaża, będzie pole, prawda? To jesteśmy pewni, to musi być, prawda, do obliczenia pola prostokąta. Natomiast opcjonalną rzeczą mógł być gdy na przykład jakiś opis, prawda, albo uwagi, prawda? Wtedy do takiego paramsa można byłoby władować stringa i jakiś tam dać opis, no fajne koło, <laughs> czy tam, oj, przepraszam, tutaj fajny prostokąt, ale nie jest to, prawda, wymagane. Więc tutaj właśnie polega ten params. I tu sobie tak stworzyłem właśnie programik malutki i wygląda w ten sposób, że mam tą funkcję na statiku, bo jesteśmy w tej głównej klasie program. Tak to nie musi być oczywiście, wiadomo. Mamy funkcję, jest tak must be. Must be jest tutaj, w tym pewniaku, prawda? On jest typu string. Następnie po przecinku dajemy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, prawda? Na końcu console read, aby oczywiście ta e, konsola się zatrzymało. I co? Wchodzimy do tej funkcji, dostajemy te wszystkie parametry, czyli od jednego do pięciu i for each sobie wypisujemy na ekranie, jak to wygląda. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale żeby nie było, że coś tutaj kombinuję, no to dajemy sobie na przykład pięć, jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści trzy, prawda? Jak widzimy, wszystko pięknie wypisało, prawda? Więc tak jak wiemy, te są opcjonalne. Na przykład, a gdybym skasował, prawda? Co by było, gdybym skasował? Nic nie wypisuję. Nic nie wypisuję, czyli oczywiście świetnie działa. Must be nie wypisuje, bo tu nie wpisujemy, tylko wpisujemy sobie całe te argumenty, prawda? To oczywiście tu wskakuje. Wskakuje. Gdybyśmy sobie wypisali To oczywiście by wypisało. Natomiast samych tych już z paramsa już nie wypisujemy. Świetna rzecz, tak jak już mówię, gdy, gdy nie wiemy, ile argumentów będziemy przesyłać, to możemy właśnie sobie użyć tego słówka params. On może być właśnie typu double, string, object, cokolwiek. Pamiętajmy, żeby tak to rozsądnie rzutować i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że ciekawa rzecz. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych części poradnika.